Kiedy dokładnie się wsłuchasz, czy to nie jest tak, że toksyk mówi o sobie? Tak. Jeśli posłuchasz uważnie, toksyczni ludzie cały czas mówią o sobie. Wszystkie rzeczy, które mówią ci podczas bombardowania miłością, wszystkie rzeczy, które ci obiecują, że nigdy tobie nie zrobią i wszystkie obietnice, które składają na przyszłość, są dokładnym przeciwieństwem tego, co się stanie. Za wszystko, za co osądzają ludzi i za wszystko, co mówią, że rzekomo ludzie im zrobili. Za wszystkie zachowania, o których mówią, że są winni ich byli partnerzy. To właśnie oni sami robią. Wszystkie te małe ostrzeżenia, które ci dają, a które odnoszą się do postępowania z nimi, takie jak: mój były zrobił to i tamto, rzuciłem go bez wyrzutów sumienia. Wiele czasu zajmuje mi, żeby kogokolwiek pokochać. Lub mogę być bezwzględny i podły, jeśli mnie zdenerwujesz. Bez względu na to, jakie zdanie następuje po tych stwierdzeniach, na przykład ale tobie nigdy bym czegoś takiego nie zrobił lub ale z tobą czuję się inaczej. Zrozum i zapamiętaj, że to są prawdziwe stwierdzenia na ich temat. Nie liczą się z nikim, niszczą po drodze wszystkie związki. A więc tak, toksyczni ludzie mówią o sobie, mówią to, co im w duszy gra. Po prostu robią wszystko na odwrót.